Dużo się mówi o zapachu kobiety, a ja Wam dzisiaj pokażę, jak brzmi mężczyzna. Wspaniałe, prawda? Posłuchajcie jeszcze chwilkę. To na pewno dla wielu pań jest bardzo znajome. Ten osobnik daje w jedną stronę, tylko przy wdechu. Ale najlepsi robią to w dwie strony, wdech i wydech. Do tego są jeszcze takie odgłosy towarzyszące, bo na przykład jak występuje bezdech, to on tak ciągnie to powietrze, ale jakby miał zatkany nos i usta, pociągnie tak z 5 razy, po czym organizm wie, że zaczyna się dusić i postanawia ratować swoje życie i robi coś na zasadzie wciąga po prostu jak tonący. Te dźwięki są takie urozmaicające ten w jedną stronę albo te w dwie strony. Takie smaczki to są. Także kochane, wy tak szukacie tego faceta i idziecie na tą randkę, fryzjer, pazury, makijaż, sukienka, tak staracie się, opowiadacie mu o swoim życiu, odkrywacie swoją duszę, a w zamian ten wasz soczysty, wspaniały mężczyzna pozostaje z wami w kontakcie głosowym, nawet przez sen. Czy to nie wspaniałe? Posłuchajmy jeszcze chwilę tych kojących dźwięków. Możecie zacząć w trakcie afirmować swojego przyszłego ukochanego.